Moi kochani,
A może ja wprowadzenie. Proszę Państwa, tak spontanicznie spotykamy się tutaj w Klubie Seniorów Lotnictwa, ponieważ niektórzy z Państwa byliście, oglądaliście poprzedni nasz klub w miesiącu grudniu, o, Iwonka była, ponieważ stamtąd już nas chcieli pomału wyganiać, w związku z tym, będąc już członkiem zarządu Aeroklubu Podkarpackiego, przyznam się szczerze, bez bicia, zarządziłem, żeby nam wydzielono takie lokum. Wydzielono nam to lokum. Jesteśmy w tym lokum od grudnia. Zebranie sprawozdawczo-wyborcze się odbyło już w grudniu w tym lokalu. Mieliśmy wielki problem z przeniesieniem tych wszystkich eksponatów, jednak udało się nam dość szybko. A ponieważ ojciec Dominik jest honorowym członkiem, tam zresztą proszę spojrzeć na tablicę Klubu Seniorów Lotnictwa, jest honorowym członkiem naszego klubu, w związku z czym pozwoliliśmy sobie, wykorzystując okazję, że ojciec Dominik jest z nami, żeby nam nową siedzibę poświęcił. I oddaję głos Dominikowi.
Związałem w małżeństwie nierozerwalnym, sakramentalnym przed 50 laty w Krośnie nad Wisłokiem. Nie chcę mówić co i jak tak dalej, bo to nie ma co, nie ma gadulstwa, wystarczy, że jestem i dlatego jestem z nimi i to dzięki łaski Bożej, że te 50 lat przeżyłem i dlatego służę moim takim tak zwanym, nazwałbym powołaniem. Powołaniem, że jestem mnichem, zakonnikiem, księdzem, kapucynem, który związany jest z Krosnem z powodu klasztoru sprzed 300 lat. Więc dlatego, kochając lotnictwo i wszystkich lotników, bardzo się cieszę i błogosławię tym poczynaniom, nie tylko seniorom, ale i następnym pokoleniom, dlatego że przeżyłem z nimi bardzo wiele tak zwanych spraw związanych z lotnictwem. No bo dajmy na to podstawową akrobację szubrą na CSS-ie, później akrobację na Biesie z Julkiem Ziobrą, później latanie z Jasiem Gałuszką i innymi, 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 nie wyliczę więcej. Dlatego błogosławię temu pomieszczeniu i temu działaniu, bo trzeba kochać to, co nam Pan Bóg dał, a dał nam możliwość unoszenia się w powietrzu.
Dał nam możliwość, że możemy wykorzystać siły przyrody, ale powinniśmy być uczciwi, dobrzy i tak i nazwałbym inaczej jeszcze. Ja więcej widzę świętych lotników niż świętych kapucynów. Mniejsza z tym, bo ich tych kapucynów wynoszą na ołtarze, a lotników to rzucają do śmietnika. Pobłogosław, Panie Boże, to pomieszczenie. Niech Bóg błogosławi tym wszystkim, którzy tu mieszkają. A sferkę sobie czekaj, jest tu woda jeszcze? Jest.
Ale tylko prezesa!
Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Słuchajcie, w krótkich słowach uczynił Pan Ewangelię. Wprawdzie Ewangelię nie wszyscy rozumieją, ja też niewiele rozumiem, ale to krótko, jasno, to jest woda święcona, to jest tak zwany przedmiot, który mi przysłała ciocia, która była zakonnicą z USA, i to jest długopis, który ma wodę święconą. Wystarczy.
Ładnie się tam chwalić, nie ma.
Słuchaj,
Ja
to jest woda święcona.
tylko w międzyczasie...
Zaś ci zabierze Józef.
Ja tylko w międzyczasie dodam, bo na pewno nie wszyscy wiecie Państwo, że ojciec Dominik Orczykowski jest kapelanem wszystkich lotników w Polsce.
Tak, tak,
Zgadza się.
A naszą patronką jest tak, Matka Boska Loretańska,
tak. Loretańska, tak.
Zgadza się.
którą tu mamy na obrazie.
Tak, wisi.
Niesamowite.
Tak, wisi, wisi, jest.
Niesamowite.
Patrzcie się.
Jest.
Wyobraźcie sobie obrazki, to Matkę Boską Loretańską mam tam w plecaku u Jasia Gałuszki, bo on zapomniał, że tam trzeba wyszukać gdzieś, ale to mniejsza z tym.
Tak.
Wy wiecie o tym, że Matka Boża Loretańska od 90 lat opiekuje się nami, dlatego że ludzie prosili papieża, żeby uczynił Matkę Bożą Loretańską, bo aniołowie onieśli jej domek z Nazaretu do Loreto, ale okazuje się, że to nic innego nie było, tylko to był gość, który się nazywa Angelus i on przeniósł te kawałki muru do Loreto z Nazaretu. I dlatego ci aniołowie to był ten Angelus, który przeniósł. I słuchajcie, mimo wszystko, mimo tych faktów autentycznych, trzeba wiedzieć, że Bóg nad nami czuwa, Matka Boża czuwa nade mną, szczególnie uważała na mnie, jak rozbiłem się na Cessnie 152 przez Józka, bo kazał mi lecieć samolotem do Warszawy.
Tak.
Tylko ja ci kazałem lecieć bezpośrednio, ty poleciałeś przez Nowy Sącz i tam zabrakło.
Mniejsza z tym, Józiu, słuchajcie, gdyby moglibyśmy opowiadać historię cały czas bez przerwy, jak nad nami czuwa Pan Bóg, dlatego że my jesteśmy te grzeszniki takie śmieszne, niesamowite, jak Józek, jak Rysiu, jak wszyscy inni, jak Jasiu, jak Witek.
A jak ksiądz latał z nami na Bezlichowej szybowcami, to co?
Nie chcę wyliczać wszystkich, bo musiałbym wszystkich wyliczyć po imieniu, po nazwisku, że jesteśmy grzesznikami, ale jesteśmy dobrymi grzesznikami. A wiecie dlaczego? Że Pan Bóg nas kocha.
Tak
Tak jest.
No, wszystkiego dobrego.
jest.
Proszę księdza, Bóg zapłać księdzu za mowę piękną, ale ksiądz nie wie, że ja jestem jeden w Krośnie Janosik, który latał z generałem ochrony papieża z Watykanu.
Proszę Państwa,
Bardzo dobrze. No. Bardzo dobrze.
We własnych marzeniach.
Bo to jest mój święty.
udało się nam zdobyć tylko jedną butelkę, ale
O, igen, jól, jól, egészségedre magyarul, egészségedre. Egészségedre.
Zobacz,
Én vagy repülő atya, repülő dombos repülő atya.
Dziękuję.
Wiecie, to znaczy, ja jestem ksiądz,
w naszej księdze pamiątkowej dzisiaj dołożyłem 10 stron i zapraszam wszystkich na czele z ojcem Dominikiem, żeby zdobył ten pis.
żeby się pisać. Tak jest, jasne.
I wszystkich Państwa zapraszam do pisu.
Okej, gdzie pan tą księgę?
Tam, proszę
W pierwszej kolejności ojciec Dominik, bo jest.